Hej, ja jestem Wiwer, a to jest kolejny odcinek naszej przygody w świecie Wiedźmin trzy Dziki Gon. Zapraszam.
W porządku?
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas.
Śniło mi się...
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok
Triss?
Yennefer. Zabawne, co? Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się Dziki Gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
To tylko sen.
Hmm.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak. Coś jej groziło.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Dobra, pora jechać.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
Chwila. Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Miałeś czytać, nie wąchać.
Spoko perfumy.
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
<laughs> Okej.
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
Dwa, trzy dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli. Czekaj, słyszysz?
Słyszę i czuję. Bóle.
Oh yeah. Um, Okej. Nie dość, że wokół panuje wojna, to jeszcze wszędzie aż roi się od potworów. Potwory mają nad głowami srebrne paski, co oznacza, że należy z nimi walczyć srebrnym mieczem. Aha, czyli srebrny miecz jest mm, już wybrany, więc przejdziemy do walki, tak? No, chyba chwilę byłem ogłuszony. Ładnie. Zadawanie przeciwnikom ciosów generuje punkty adrenaliny. Pasek adrenaliny znajduje się pod paskiem wytrzymałości. Gdy rozwiniesz odpowiednie umiejętności, będziesz mógł je wykorzystać do specjalnych ataków, które są możliwe dzięki punktom adrenaliny i zużyją je. Po skończonej walce poziom adrenaliny znacznie zacznie stopniowo opadać, chyba że znowu zaczniesz walczyć. No, ma to sens.
No tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
Żywotność można zregenerować jedząc lub medytując, przy czym medytacja musi trwać przynajmniej godzinę. Na poziomach trudności. Ok, medytacja nie regeneruje żywotności. O, to jest dobrze wiedzieć. Jedzenie i eliksiry można umieścić w kieszeniach i sięgać po nie w czasie walki, wciskając krzyżak w górę, w górę lub w dół, żeby regenerować żywotność. W górnej kieszeni masz jedzenie, wciśnij krzyżak w górę, aby coś zjeść i odnowić nieco żywotności. A, dobry chlebek. Ok. I teraz co? Podejdź do konia i wsiądź i wciśnij A, by go dosiąść. No, już idziemy.
Aż po horyzont.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Kuń. Wiedźmini z racji wykonywanego zadania, zawodu yy, ciągle są w drodze. Niestrudzenie przemierzają rozległe doliny, wspinając się po górskie szczyty, na górskie szczyty, pokonując przełęcze i bagniste rzeczne rozlewiska. W swoich podróżach Geralt zwłaszcza zawsze może liczyć na pomoc płotki swojego wierzchowca. Płotka na przysiodle, ma przy siodle juki, do których Geralt może wkładać różne przedmioty. By przywołać płotkę, wciśnij dwukrotnie lewą gałkę. Okej, dobra.
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Odpocznij. Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
O, to za oślepiające słońce.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc!
No i mamy naszego gryfa, którego już znamy z trailerów, między innymi. O, zabrał jedzonko i odleciał. O nie, Wasimir dostał.
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi, mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno, pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nie. To i tak było przy okazji.
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
A tam mają.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
E, tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
Hmm. Nie tylko ty, Wasimir.
No to jedźmy.
Skakujmy na płotkę i ruszajmy za Vesemirem.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym Białym Sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Eee, bardzo fajny jest ten autopilot e, konia po trakcie. Mm, co my tu mamy? Zaludnione miejsca. Zbliżasz się do wioski, zachowuj się. No, wiadomo. Pamiętaj, że strażnicy, strażnicy i ochroniarze nie tolerują kradzieży. Uporczywe zaczepianie innych ludzi też nie jest mile widziane. W pobliżu siedzib ludzkich, takich jak wioski czy miasta, mieszkańcy stawiają tablice ogłoszeń oznaczone na mapie taką karteczką. Można na nich znaleźć zlecenia, oferty pracy i lokalne wiadomości. Ok, to będziemy się rozglądać. Przepraszam, przepraszam.
Płotka, nie tak szybko.
Opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Mhm.
A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręci.
Okej.
Tak było, tyle że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.
Odpocznij.
No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli. Ponoć go cichaczem w
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie! Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Hmm.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm. Zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek.
Oh yeah.
Co podać?
Okej. Opcje, przy których wyświetla się ikona mieszka, oznaczają przejście do handlu. Okej, czy chcemy pogadać? Tak, porozmawiamy najpierw.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
No, zabrzmiało głupio.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Mhm, okej. Eee, jest zlecenie na tego gryfa.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Hmm.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
Co tam masz za szynkwasem? O, w panelu sklepu można kupować oraz sprzedawać przedmioty. Hmm, odkrywcze. Wciśnij A, by kupić przedmiot. Wciśnij B, aby zamknąć panel sklepu. Okej, okej, okej. Co tu mamy? Pochodnia. To mamy list. Aha, to są moje rzeczy, tak. Mhm, mhm. No tylko spieczonego kurczaka. Puszczyk. Przyspiesza regenerację wytrzymałości. Dobra. Nie, chyba nic nie chcę sprzedawać. Manekin do ćwiczeń, zwykła. Zwykły przedmiot, karta do gwinta. No okej, to wiem, kojarzę. Kojarzę tą grę. <clears throat> No nic za tym szynkwasem nie masz, więc wystarczy. Okej.
Dzięki, to wszystko.
No to jak drewniany kubek
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
będzie jak szklankę.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Chyba da się zrobić.
Czarne już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić. Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.
Który tu mieszka? Łop, łop. Chyba ten. No, pogadajmy.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Opcje, przy których wyświetla się ikona trójkąta do góry nogami, <laughs> oznaczają możliwość rzucenia uroku. Osoba pod jego wpływem zrobi, co jej każesz. Okej. Niektóre osoby silni opierają się urokowi, aby je zauroczyć, rozwija umiejętność sugestia. Wyższe poziomy umiejętności pozwalają wpłynąć na bardziej opornych rozmówców. Czyli musimy, znaczy wypadałoby to wypróbować, ale zobaczmy pierwszą opcję najpierw.
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak? Nikt tu z tobą gadać nie będzie. Jak ci kompanii trzeba, to do obory idź z bydłem się przy żłobach obracać.
Dobra wrzuta.
Toś mu dosrał dromił.
Oj, Dromił i Mieszko. Mhm.
Tracę cierpliwość, a jak ją stracę do reszty, wasze głowy potoczą się po ziemi.
Myśmy tylko sobie dworowali. Nie nerwujcie.
Była tu kobieta o kruczo-czarnych włosach, ubrana w czerni biel?
Panie, my nic nie wiemy. Ostawcie.
Mhm. No, takie, takie twardziela się okazało, że nie do końca.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje, drużyny, talie, coś jak piki i kiery. Tylko że każdy kolor ma inne figury i są jeszcze karty specjalne.
A nie lepiej zagrać w wojnę, bo nim tę swoją grę mi wyłożycie, to ćma będzie.
Mhm. Gra wojnę zawsze na propsie.
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mhm.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Mm, zwiastunka wojny, o co chodzi?
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie, jadę na front.
Hmm.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
A, niech opisze wojnę. Taka jaka jest.
Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest. Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem.
Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec.
Mhm.
Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalono domy.
Dobra. To chyba wystarczy.
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
Hmm. Hmm. Opcje, przy których wyświetla się ikona kart, oznaczają przejście do gry Gwinta. Okej. No ja myślę, że póki co damy sobie spokój.
Nie, mam inne rzeczy na głowie.
Szkoda. Pograłbym z miejscowymi, ale że oni nawet do dziesięciu nie zliczą, to i reguł nie pojmują. No nic, wróć, jeśli zmienisz zdanie.
Dobra. Na pewno wrócimy. Zobaczyć tego Gwinta. Ale prędzej zacznie Ziemia krążyć wokół Słońca, niż poznamy zasady, więc może być ciężko. Okej. To chyba już ostatnia osoba, karczma, z którą nie rozmawialiśmy, więc zagadajmy.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
No, napijmy się.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Okej, skąd znasz Jennifer? Je Yennefer.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego Wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Skąd to wszystko wie?
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Hmm, <laughs> no właśnie.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Hmm.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Co to za unikanie odpowiedzi?
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Nie jego sprawa raczej.
Nie twoja sprawa.
Racja. Przy błędzie nie musisz się tłumaczyć.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Hmm. Ciekawa postać. Ten przybłęda. Parszywy przybłęda. Eee, I myślę, że w tym miejscu możemy sobie zrobić przerwę. W następnym odcinku zaczniemy od rozmowy z Wasimirem i prawdopodobnie udamy się do garnizonu. Dzięki wszystkim. Hej, hej.